Cześć, witam Was serdecznie. W dzisiejszym filmiku chcę pokazać Wam metamorfozę moich włosów. Dzisiaj, dzisiaj stwierdziłam, że to jest ten dzień. Ten dzień, w którym czas zmienić coś w moich włosach. Ogólnie ja ym, bardzo lubię jakieś szalone kolory włosów, lubię wariacje, lubię je zmieniać, nie lubię monotonii. Dla mnie dwa tygodnie, trzy to jest maks i ja po prostu muszę zmienić włosy, muszę zmienić ich kolor, już mi się nie podobają. Ehm, teraz wiem, że w ogóle ich wyglądają, ten kolor wygląda bardzo brzydko, ponieważ jest sprany, ja nie odświeżałam tego koloru, farbowałam na brąz dwa razy. Za pierwszym razem się wypłukał. Za drugim razem no trochę dłużej się trzymał, natomiast tutaj widzicie, tak, tu jest odrost, w ogóle jakaś masakra. Tutaj jest ciemny, tutaj jest też dosyć ciemny, tu przechodzi w jakieś nie wiadomo co. Ale dlaczego w ogóle ten brąz, dlaczego tak wybrałam, dlaczego tak zafarbowałam włosy? Zafarbowałam tak włosy, bo chciałam dać im odpocząć. Ja je bardzo mocno katowałam, bardzo dużo eksperymentowałam, czasami nie, no, niezbyt udolnie. Nie miałam też takiej wiedzy może jak teraz. No i trochę je tak jakby mm, skatowałam. No i mm, były bardzo, bardzo zniszczone, dlatego zafarbowałam je na zbliżony do mojego naturalnego koloru brąz, taki właśnie ciemny, średni brąz powiedzmy. I po tym farbowaniu dałam im odpocząć dobre kilka miesięcy. W tym czasie podcinałam końcówki, gdzieś tak dotąd i tak ścinałam, ścinałam, ścinałam. E, no teraz w miarę są już w dobrej kondycji. Powiem szczerze, że ja w tym kolorze jakoś niezbyt dobrze się czuję, ale zrobiłam to tylko dla moich włosów, żeby one odpoczęły. Też, żeby dać im właśnie <laughs> chwilę wytchnienia bez tych wszystkich chemikaliów, bez rozjaśniaczy. No natomiast yy, jest wiosna, idzie lato i to jest dla mnie czas, gdzie po prostu na mojej głowie dzieją się cuda, bo ja kocham mieć kolorowe włosy, kocham, żeby się na nich coś działo. Mam milion pomysłów, wiecie, to jest tak, że jednego dnia chcę mieć białe, szare, drugiego chcę mieć niebieskie, a trzeciego dnia chcę mieć, e, nie wiem, żółte, tak? <laughs> Nie no, żółte może nie. No ale w każdym razie, no, wiele, wiele kolorów mi się podoba, wiele kombinacji, mam um, często właśnie, wiecie, przyglądam sobie, nie wiem, Instagram i wow, wow, jakie piękne, chcę te, te, te. No, i także Także tak to <laughs> wygląda u mnie. No mam już taki jeden pomysł w głowie, jak chcę je zafarbować. A jak wyjdzie w praktyce, to zobaczymy. No dobra, zostawiamy już moją historię włosową, chociaż mogłabym dużo, dużo o niej mówić. Jeżeli byście chcieli poznać taką e, historię, widziałam na zagranicznym YouTubie takie filmiki, że e, dziewczyny właśnie opowiadają o swoich włosach, nie wiem, my hair history czy coś takiego. Opowiadają o swoich włosach, wrzucają zdjęcia, wiecie, tam od najmłodszych lat. Nie wiem, mi się wydaje, że są ciekawe dosyć takie filmiki. Jeżeli byście chcieli zobaczyć coś takiego, a naprawdę um, mogłabym wam dużo pokazać, poopowiadać moje doświadczenia, może was przed czymś ustrzec, może wam coś podpowiedzieć, pomóc, no to, mm, to zostawcie komentarz proszę na dole, że tak, chcemy. No dobra. Zostawiamy już tą całą historię i teraz um, zajmiemy się działaniem, czyli po pierwsze zrobimy dekoloryzację. Ja będę używała Chanel Color Peel, to jest dekoloryzator, który nie niszczy włosów. On ma w sobie bodajże siarkę, trochę śmierdzi <laughs> i działa na takiej zasadzie, że wyciąga sztuczny pigment z włosa bez uszkadzania. To nie jest rozjaśniacz, on działa w zupełnie inny sposób, dlatego polecam każdemu najpierw spróbować, jeżeli chce um, rozjaśnić włosy, chce dojść do jakiegoś jaśniejszego koloru, to właśnie polecam najpierw e, zrobić dekoloryzację, nawet dwa razy, czy maksymalnie trzy, takim środkiem, bo uwierzcie mi, o wiele mniej zniszczycie sobie włosy niż właśnie rozjaśniaczem. Bo na przykład z brązu, czy już nie daj Boże z czerni, jeżeli nałożycie rozjaśniacz, no to później dzieją się cuda. Um, generalnie to wygląda tak, na pewno to widzieliście. Odrost jest um, żółty? Nie, odrost nawet nie jest żółty, odrost jest platynowy. Później przechodzi to w jakiś tam blond, rudy, marchewkowy, brązowy i w ogóle jest tysiąc kolorów na głowie. Także jeżeli już się zabieracie za to w domu, to właśnie dekoloryzacja to jest podstawa. No i tyle. Jeżeli chcecie zobaczyć cały proces, to zapraszam Was do oglądania dalej. I jeszcze jeżeli chcecie być na bieżąco z, ze wszystkimi włosowymi aktualizacjami, e, tutorialami e, z farbowania, to zapraszam Was do subskrybowania, bo na pewno dużo takich filmików na moim kanale się pojawi. E, no dobra, e, czyli tak wygląda produkt. Przed, e, ogólnie przed użyciem trzeba mocno wstrząsnąć, co też teraz robię. I mieszamy sobie zawartość obu buteleczek.
O. Mocno sobie i mieszamy. No dobra, mam właśnie na sobie roboczą koszulkę. No i zabieram się za farbowanie, no farbowanie, za dekoloryzację. Nakładam sobie dekoloryzator od y, końców. Normalnie łapkami.
Okej, ja już nałożyłam dekoloryzator. Teraz pół godziny w ręczniku, żeby ym, zamknąć dopływ powietrza. No i żeby te włosy siedziały w cieple. Także wracam, jak już zmyję i zobaczymy, co z tego będzie. Cześć, jestem już po. <laughs> Jak widzicie, zadziało, zadziały się takie rzeczy. Czekajcie, jakoś, żebym wam to sensownie pokazała. No to od góry. Mm, tutaj ta część, która była najciemniejsza, rozjaśniła się dużo mniej. No a tutaj natomiast jest prawie że jednolity kolor. Eee, o. I wygląda on w ten sposób. No to jest taki, taki karmelowy blond. Wygląda on tak. Ogólnie powiem wam, że chyba nastąpi zmiana planów. I rozjaśniacz położę sobie tylko właśnie na te jasne części. O, tutaj na te jasne części. I troszeczkę może przyciągnę tutaj, bo zrobiło się takie jakby hmm, ombre, no. Jak widzicie. I tutaj bym sobie rozjaśniła jeszcze. Pociągnęła troszeczkę wyżej tym szczotką czy grzebieniem, żeby się to tak ten kolor mm, zmieszał. No i dobra, widzę się z wami przy kolejnym etapie. Będziemy działać dalej. Odmierzę sobie um, proszek rozjaśniający. Mhm. I teraz dodaję dwa razy więcej wody utlenionej, czyli osiemdziesiąt. Proszek rozrabiam z sześcioprocentową wodą utlenioną. I zaczynam sobie tutaj od dołu włosów. Boże, jak ja dawno nie rozjaśniałam włosów. <laughs> Już zapomniałam, jak to się robi.
No dobra. Także tak wygląda nałożony rozjaśniacz. Teraz czekamy pół godziny, czterdzieści minut i ja już nie używam ciepła, nie zawijam tego w nic, po prostu sobie tak swobodnie zostawiam te włosy. No i niech się rozjaśniają. Biorę sobie maskę do włosów. W moim przypadku będzie to Biowax, bo chcę trochę po tym całym zabiegu nawilżyć włosy. Ok, daję sobie maskę. Do tego kilka kropel gencjany. Możecie ją kupić w aptece. Ok. I powstaje nam taka fajna fioletowa maska, którą sobie teraz nałożę na włosy i wracam do Was później. Cześć, jestem już z powrotem. Włosy mam prawie suche. Zrobiłam już maskę z gencjaną. Włosy nie są zniszczone, w dotyku są dosyć e, miękkie. Nie czuję jakiejś różnicy, także Raczej nic się z nimi nie zadziało podczas tych zabiegów. No na pewno się wysuszyły, ale odpowiednia pielęgnacja i będzie dobrze. No ale tak mniej więcej się prezentuje efekt. E, jeszcze powiem, że nie jest to moja docelowa fryzura. Nie chcę, żeby one... Nie będę w niej chodzić jakoś yy, bardzo długo. E, mam w planach z, yy, mieć kolorowe włosy. Mm, no natomiast dawno w sumie nie miałam takiego ombre i trochę sobie w nim myślę, że pochodzę. Także nie będę chodzić jakoś w tej fryzurze bardzo długo, bo mam w planach dalsze farbowanie. Jeśli filmik Wam się podobał, to bardzo proszę o łapkę w górę i o subskrybowanie mojego kanału, żeby nie przegapić kolejnych filmików. Pa, pa!
What you think of me? Hey. Why should I try to impress you? 'Cause you don't know me. You don't know me.